W tej grupie rozdziałów omówimy różne narzędzia, które ułatwią pracę z długim dokumentem. Najpierw pokażemy, jak korzystać z wyrażeń regularnych. Ułatwią nam one przede wszystkim wyszukiwanie i zamianę tekstu. Za pomocą takiego wyrażenia regularnego możemy zdefiniować nawet bardzo złożone kryterium wyszukiwania. Rozpoczynamy od otwarcia pierwszego rozdziału z grupy numer osiem, wyrażenia regularne. Mamy tutaj pojedynczy wątek tekstu, no i teraz chcemy przeprowadzić wyszukiwanie. Przechodzimy do menu Edycja, wybieramy polecenie Znajdź, Zastąp. Otwieramy drugą zakładkę G R E P. Nas przede wszystkim interesuje to pole Znajdź. Możemy wyszukać dowolny fragment tekstu i zamienić go po prostu na dowolny zestaw znaków. Upewnijmy się jeszcze, że przeszukujemy cały wątek. Możemy także przeszukać bieżący dokument, ewentualnie wszystkie otwarte w danym momencie dokumenty. To może rozpoczniemy od wprowadzenia jakiegoś krótkiego słowa, powiedzmy kurs. Klikamy na przycisku Znajdź. Zauważmy, że wyszukiwane będą wszelkie warianty tego słowa, na przykład kursu, tutaj z kolei mamy słowo kursie, a na dole znowu słowo kursu. Czyli przy takim prostym wyrażeniu program nie zwraca uwagi na to, jakie znaki znajdują się na końcu albo na początku. Musi tylko po prostu wystąpić ten zestaw czterech znaków, czyli kurs. Teraz spójrzmy na kolejną istotną rzecz. Wprowadźmy słowo kurs, ale rozpocznijmy od dużej litery. Zauważmy, że nic nie zostało znalezione. Po prostu te wyrażenia regularne zawsze rozróżniają wielkość liter. Czyli słowo kurs z dużej litery to zupełnie inne słowo niż kurs z litery małej. Zauważmy, że w naszym dokumencie występują takie słowa jak na przykład poznasz, które mają obydwa warianty. Tutaj mamy literę dużą, ale tutaj już na przykład mamy literę małą. Jeśli więc wprowadzimy poznasz, rozpoczynając od litery dużej, to oczywiście wyszukany zostanie tylko ten wariant. Jeśli zamiast litery dużej wprowadzimy małą, to oczywiście wyszukamy inny wariant słowa poznasz. Czasami chcielibyśmy odszukać obydwa warianty, czyli słowo poznasz rozpoczynające się od małej i dużej litery. Spróbujmy więc stworzyć takie wyrażenie. Najpierw wprowadzamy nawias zwykły. Pierwszym elementem w nawiasie będzie słowo poznasz w pierwszym wariancie, czyli od litery małej. Teraz dodajemy znak alternatywy, jest to pojedyncza pionowa kreska. I po tej kresce musimy po prostu wprowadzić drugi wariant słowa poznasz, czyli rozpoczniemy od litery dużej. Kliknijmy na przycisku Znajdź następny. No i wszystko się zgadza, wyszukiwane są obydwa warianty. Zauważmy, że w rzeczywistości ten zapis możemy trochę skrócić. Obydwa warianty są niemal identyczne, z wyjątkiem tej litery P na początku, czyli nas tak naprawdę interesują tylko dwa warianty litery P.
Rozpoczniemy od wprowadzenia nawiasu. Najpierw pierwszy wariant, litera mała. Teraz alternatywa, czyli pionowa kreska, drugi wariant, czyli litera duża. A po nawiasie już po prostu wprowadzamy pozostałą część słowa poznasz, czyli wyszukujemy taki zestaw i na początku może być albo duża, albo mała litera P. Klikamy na przycisku znajdź. Mamy literę dużą, ale tutaj już mamy litery małe, czyli wszystko się zgadza. To może przejdźmy teraz do kolejnych, nieco bardziej złożonych przykładów. Wprowadzimy pojedynczą literę K. Klikniemy na przycisku znajdź. Zauważmy, że wyszukane zostaną wszystkie wystąpienia tej litery, niezależnie od tego, jakie znaki znajdują się na prawo i na lewo od litery K. Czasami chcielibyśmy odnaleźć tylko takie wystąpienia, gdzie litera K występuje na początku słowa. Klikamy teraz na tym przycisku obok pola znajdź. Wybieramy grupę lokalizację, a potem wybieramy początek słowa. Kliknijmy na przycisku znajdź następny. No i mamy pewien problem. Zakończono wyszukiwanie. To może kliknijmy na przycisku znajdź ponownie. Nic nie znaleziono. W rzeczywistości mamy tutaj nieprawidłową kolejność. Najpierw wyrażenie, które przeszukuje początek słowa, czyli ukośnik i lewy nawias ostrokątny, a dopiero potem litera K. Jeszcze raz możemy kliknąć na przycisku znajdź i mamy słowo kolekcją, mamy potem słowo krótkim, kolejne słowo to które, korzystając z każdego kursu, które, korekcji i tak dalej. Czyli pamiętajmy o tym, że najpierw musi się znaleźć wyrażenie, które przeszukuje początek, a potem ta litera K, która ma się znaleźć na początku słowa. No to teraz spójrzmy na odwrotną sytuację. Litera K ma się znajdować na końcu. Rozpoczynamy od litery, wybieramy lokalizację, a potem oczywiście wybierzemy koniec słowa. Czyli mamy literę, mamy ukośnik oraz prawy nawias ostrokątny. Wybieramy słowo znajdź i mamy słowo jak, potem inne wystąpienie słowa jak i potem to słowo występuje po raz trzeci. W każdym razie wszystko się zgadza, litera K musi wystąpić na końcu. Czasami chcielibyśmy znaleźć słowo, które zaczyna i kończy się na określoną literę. Na przykład litera K oraz litera E. Teraz umieszczamy kursor w środku pomiędzy tymi literami, czyli pomiędzy nimi może się znaleźć dowolny znak. Rozwijmy listę i wybierzmy grupę wieloznaczniki, a potem wybieramy trzecią pozycję, dowolny znak. Zauważmy, że tutaj pojawiła się kropka. Klikamy na przycisku znajdź i mamy taki zestaw jak K, Z, E, potem mamy inny zestaw K I E, czyli na początku K, na końcu E, a w środku kropka. To nam jednak nie wystarcza, ponieważ chcemy wyszukać wszystkie słowa, które mają na początku K i na końcu E, niezależnie od tego, co znajduje się w środku. Rozwijmy listę, wybierzmy wieloznaczniki, a potem drugą pozycję, dowolna litera. Spójrzmy na ten zapis. Nawias prostokątny, ukośnik, litera E, ukośnik, litera U i znowu litera, którą wyszukujemy na końcu, czyli E.
Klikamy na przycisku Znajdź i mamy taki sam rezultat jak poprzednio. Po prostu to wyrażenie wyszukuje tylko pojedynczy znak, a my chcemy wyszukać słowa, w których pomiędzy tymi dwoma literami może wystąpić dowolnie długi ciąg znaków. Ten problem możemy bardzo prosto rozwiązać. Po prostu dodajemy plus. Plus oznacza powtórzenie, czyli na początku K, na końcu E, a w środku może wystąpić dowolny znak, a skoro dodaliśmy plus, to może on być powtórzony wiele razy. Wybieramy więc znajdź i mamy słowo wszystkie, mamy tutaj słowo które, fragment słowa efektywnie, potem mamy początek słowa korekcji i tak dalej. To jednak wciąż nie rozwiązuje naszego problemu, ponieważ chcemy, żeby te słowa zaczynały się na literę K i kończyły na literę E, a tutaj na przykład mamy słowo korekcji. Program po prostu wyszukał pewien ciąg znaków rozpoczynający się na K, kończący się na E, w środku może być umieszczona dowolna ilość dowolnych znaków. My jednak chcemy, aby te litery znalazły się na początku i na końcu. Wcześniej poznaliśmy wyrażenia, które pozwolą przeszukać początek i koniec słowa. Czyli musimy teraz ustawić kursor na początku wyrażenia. Wybieramy lokalizację początek słowa, a po literze A, po literze E wybieramy lokalizację i oczywiście drugą pozycję, czyli koniec słowa. I wreszcie powinniśmy otrzymać prawidłowy rezultat. Wybieramy słowo znajdź, czyli mamy teraz które, ponownie które, mamy kursie i znowu które. Wszystko się zgadza. Czyli na początku musi wystąpić litera K. W środku może wystąpić dowolny znak i może on być powtórzony dowolną ilość razy. Na końcu koniecznie musi wystąpić litera E.